No to bardziej.
Tak, jeszcze, jeszcze, jeszcze tą stroną. O, o, o.
Kameruję.
Ty jęzor se nie odgryź.
Dobra, i teraz tą, o tą stroną musisz, nie, o tą, nie tą. Dobra. Ściągam buty.
<laughs> Nie ściągaj. Niech pokombinuje. Wy jak ją spychacie, to jak ona ma sterować? Złapcie tam drzewka.
Czy wy widzieliście to drzewo, które tu stoi?
O, jeszcze trochę musisz tak tyłkiem poruszać.
Nie, nie przejdę.
Przejdzie czy nie przejdzie?
Bo do przodu idzie.
Przyjdzie, kamień też są.
Trzymaj, Andrzej, to.
Trzymam.
Trzymaj się drzewa.
Połóż aparat. Trzymaj się drzewa, a dziecko trzyma się drzewa.
A trzyma się aparat.
Połóż aparat na kolana, Andrzej.
I tak wpadnę do wody, i tak.
No to mówię, że ja ściągnę, mam tylko skarpetki i buty, no.
Uważaj na rączkę.
Dobra.
To jak skała, to
Weź te wiosło. Kręć starego wypociny. Krę...
Nie, nie, nie.
O.
<laughs> To po co wychodziłem?
Czekaj.
Zaraz się ciebie puszczę tam. A my jak zwykle zostaliśmy w dupie.
Dupą, Pati. Nie, na ten.
Roberto, ty wyciągnij te nogi tam do końca.
O, o, o.
Nie wiem, czy to przejdzie z wami.
Dobra. Trzymaj, Pati.
Norcia, czekaj!
Nie widzisz, że tam drzewo się rusza? Walnęła chyba mnie? Zobaczcie, mama wchodzi.
No a co mam zrobić?
To czekaj, ja jeszcze siądę do kajaku, ty mnie też przepchasz.
Czekaj.
Bo te dzie dzieci nasze takie nieporadne są. Jak się nie powie, to nic nie zrobią.
Nie, mama mi kazała przestać wiosłować, no to przestałam.
Eee, ty, ale ty musisz mi tu gdzieś się zatrzymać.
Roberto.
Chodź tutaj. Może tu ją dam z boku. Żebyś ty wsiadł i ten.
Trzymaj ten.
Andzie. Przepcham, co?
Czekaj. Ja przejdę. Oła. Dobra. O Jezus, jakie te kamienie są ostre.
Idź na do swojego tego. Widzisz, jak się mama poświęca dla was?
Uuu. Dobra.
Puścić?
Tak. Możesz pójść.
Mamy.
Czekaj, buty się schodzą. Dobra.
A. Płynę z tobą, nie bój. Uh. Tyłem to ja nie chcę płynąć. Weźmy nie wy, wykawulczyli.
Dobrze.
Jak tu mamy Glorcia?
Wyszliśmy z opresji.
Tak, bo ona... Ona wpłynęła. To po co tutaj płynęła? Ja już wychodziłam z niej. Mówię, ty nie chciała wychodzić. Ciebie tu bawi, to zaraz wychodziła.
Znowu.
Znowu nas hamują. Nigdzie przepłynąć nie można normalnie. Uwaga. Tyle czasu Glorciu miałaś.
Tutaj jest tak cały czas teraz. To zaraz będzie jeziorko.
A ja nie chcę, ja chcę po rzece. To jest właśnie cała atrakcja Glorcia. Mamę w wodzie nie widziałaś.
Mama nas wszystkich ratowała prócz ciebie.
Aha. Sam siebie uratowałem.
<laughs>
Już nie kręć.